Cześć, dzisiaj jest niedziela i zrobię taki y, szybki vlogasek, bo e, chciałbym właśnie zrobić tak, żeby już ludzie nie narzekali, że tam za dużo gadam. Y, I rzeczywiście tam jeden y, internauta podsunął mi taką y, myśl, żeby zrobić y, coś o swojej okolicy. Dobra, to mówię, opowiadam o swojej okolicy. Jestem na polu, specjalnie tutaj stanąłem tak na polu trochę, żeby, wiecie, no na pole to mi nie, nie wiadą żadni ludzie i tak się nie będę trochę krępował, <laughs> nie będę miał krępacji. Okej. Okay. Szybko. Jestem w miejscowości Parzniew. Właściwie to jest chyba wieś, tak w sensie takim prawno, no w takim prawnym. No wiecie, no chodzi o to, że to nie jest ani, to nie jest miasto. A status to jest chyba wieś po prostu. No tak, bo chyba, bo, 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 ma, bo ma sołtysa, to jest wieś. Dobra, jestem na polu kukurydzy tutaj. Zobaczcie. I tam, tam jest takie osiedle. Takich białych domków. To ja na tym osiedlu mieszkam. No, takie tam sobie osiedle, no. No, takie osiedle. Ogólnie to powiem wam szczerze, że tu na razie są te pola jeszcze, mm, być może one tu będą za, kiedyś zabudowane. Raczej chyba na pewno będą zabudowane, bo tutaj te tereny są, e, znaczy ogólnie tam jest Pruszków, o. Tam za tym osiedlem jest Pruszków zaraz, e, a tam w tamtą stronę to się jedzie do Brwinowa. Dobrze, to jest od razu tu wam zdradzę tajemnicę państwową. Tam, gdzie ludzie biegają, jest... E, ścieżka rowerowa, zaraz będę nią jechał. E, tutaj te tereny zielone, <laughs> jakby to powiedzieć, to jest chyba jednostka wojskowa, to znaczy inaczej. To jest teren wojskowy, tajny, w którym nikt nie powinien wiedzieć pewnie, to znaczy wszyscy wiedzą. E, to znaczy ja wam powiem tak, że mm, ogólnie to jest coś takiego, e, chyba jakiś taki ośrodek, który ma władza tylko po to, żeby sobie mogli tam w spokoju pić wódę i żeby im tam nikt nie przeszkadzał. No nawet mam <laughs> taką ciekawą historię, ale może to kiedyś inaczej opowiem, bo <laughs> wjechałbym <laughs> kiedyś w taką kolumnę. No, ale ogólnie co, co ciekawego, bo kiedyś, nie wiem czy tam jeszcze są, ale widziałem tam jelonka. No, to tak wiecie, <laughs> a tym bardziej to jest o tyle dziwne, że ten teren jest cały tam ogrodzony, nie? I, i wydzielony. No dobra, no nieważne. Ale w każdym razie to tak. Jestem tutaj na tym polu kukurydzy. I tutaj te pole jest jak gdyby wykorzystywane do ludzi, którzy mają psy. No wiecie, no sobie tam spacerują i te psy tam sobie robią swoje. Dobra, mam nadzieję, że, że za, za długo nie gadałem na razie. Okej, spróbuję coś zrobić takiego, czego nie robiłem. E, spróbuję się sfilmować podczas jazdy. <laughs> Dobra, może, to, może jakoś to będzie widać. Okej.
Dzisiaj jest o tyle fajniej, że jest troszeczkę chłodniej, no to może będzie lepiej. Dobra, jakoś prze... przerzucę przełożenia. Ojejku, teraz strasznie wieje, ale jest bardzo fajnie, bo po tych upałach to naprawdę tego mi brakowało. Dobra, <laughs> pokażę wam trochę tajnych tych informacji, okej, nie za dużo, bo później mnie, wiecie, będą ścigać. Aha, to jest bardzo ważna rzecz. Tam jest taki komin z elektrociepłowni. To jest taki jak gdyby punkt, jak nie wiem, ktoś jedzie do Pruszkowa, bo on jest tam w okolicach, to jakby jak widać ten komin, to znaczy, że w miarę dobrze jedzie. To jest taki jak gdyby punkt orientacyjny. A i w ogóle on w nocy fajnie świeci. Znaczy musi świecić, bo wiecie, no samoloty by się zderzały. I tak. Dobra. Aha, no to wam pokażę właśnie ścieżka rowerowa. Taka dobra, bo tu jest dla pieszych, tu jest dla rowerów, a tu jest droga, na której oczywiście kolarze szosowi, pomimo tego, że tu bardzo szybko jeżdżą samochody, zawsze jeżdżą. <laughs> Złośliwy jest. Okej, dobra, widzicie, tu jest zimna woda, czyli możecie się napić zimnej wody. Żartuję. To jest taka rzeka. Co wam tu chcę pokazać? E, tutaj zaczyna się Tutaj zaczyna się ścieżka rowerowa. Jest znak, że po tej ścieżce mogą też chodzić ludzie, czyli jest dla wszystkich. Okej. O, chciałem przerzucić. Dobra, teraz tak. To jest ścieżka rowerowa. Taka prawdziwa, z prawdziwego zdarzenia. A tu wam chciałem pokazać, jest obok droga, która jest bardzo kręta. Jeżdżą po niej szybko samochody. I pomimo tego, że ja to nie chcę robić jakiejś gównoburzy, no ale, ale zobaczcie, tu jest e, super ścieżka rowerowa z oświetleniem ledowym. To chyba nawet się nazywa tak śmiesznie autostrada rowerowa, no dobra. Ale pomimo tego, że tu jest taka ścieżka i ona wcale nie jest ruchliwa, ludzie tutaj potrafią zejść rowerzyści i tak dalej, bo tu wszyscy jeżdżą dosyć szybko, no to brzydko mówiąc, debile na cienkich to i tak będą jechać tutaj z boku, pomiędzy tymi samochodami, tam gdzie nie ma pobocza. No ale to już taki urok.
No, wyprzedził mnie pan. Ja może też kogoś wyprzedzę. Dobra. Tak trochę dziwnie się jedzie trzymając kamerę, no ale no muszę kiedyś tego spróbować. <laughs> Tym bardziej, że mam mniejszy, mniejszy ten blat, no to... Aha, i tu po tej stronie są takie pola. Kiedyś tam było takie oficjalne mini lotnisko dla modelarzy, ale oczywiście komuś to przeszkadzało bardzo, że oni sobie tam latają i brzęczą i już tego nie ma. Coś tam słyszałem, że ktoś tam miał jakieś pretensje. Chyba ci ludzie, co tam mieszkają trzy kilometry od tego lotniska, im to przeszkadzało. No ale tak czy siak to tam jest w miarę trochę wolnego miejsca. Można sobie na przykład dronem potrenować. I myślę, że nikt, nikt nie będzie robił tam jakichś pretensji. No dobra, i tu tak wygląda ścieżka. Strasznie wieje. To na razie wyłączę. Okej, tutaj dojeżdżam do, ja to nazywam taki mop rowerowy, znaczy <laughs> autostradowy, ale ogólnie to jest taki przystanek, w którym sobie można odpocząć, można przypakować, można trochę poznać historii tutaj okolicy, bo tutaj na tych właśnie polach były dosyć intensywne działania wojenne podczas drugiej wojny światowej chyba. No ja tu się zawsze zatrzymuję, bo, bo tutaj sobie piję i odpoczywam. Dobra, tutaj o technice będzie tyle, żeby nie było, że ktoś tam nie ma praktyki. Yy, korby świetnie się sprawują. Za chwilę sobie yy, przysmaruję je, bo, bo trochę jest, wydaje mi się, za sucho. Dobra, i teraz z, z jeszcze zrobimy taką panoramkę. O. Dzisiaj mam taki inny napój, bo kupiłem sobie fajną butelkę oczywiście w Decathlonie, zero przecinek osiem litra. Yy, można ją powiesić na karabinczyku. I mam takie elektrolity gdzieś znalazłem w domu, kiedyś kupiłem. Jak się choruje. Nie, no, na odwodnienie. No dobra, to nie wiem, no gdzieś tam miałem i chciałem to zużyć. Dodałem jeszcze <laughs> tabletkę magnezu, bo potrzebuję ostatnio magnezu. I a, i przede wszystkim to jest zimna woda mineralna. To zrobiłem sobie takiego bełta, no bo chociaż nie powinienem, bo że boję się, że ta butelka od tego czegoś tam zajdzie, ale nie, no wypłuczę ją później, może, może przeżyje. No, ale piję to, bo to mam w plecaku, to to jest trochę ciężkie, a, ale jest, chcę jeszcze zdążyć, że, no bo to jest zimne. Dobra, tyle.
Ok. Teraz zrobię sobie taki tutaj serwisik szybki z moim tajnym smarem i dam go obficie, naprawdę dam go obficie, pomimo tego, że tam się będzie kleić. Znaczy tak, za niedługo będę wymieniał na, na, w sensie łańcuch. Łańcuch będzie oczywiście X T, a ten przełożę do mojego nowego projektu, no bo on tam ma, jest tam lekko rozciągnięty, ale mm, je, na tyle, co będzie jeżdżony później, prawie wcale, to on spokojnie może tam być. Dobra. Dobra, od spinki tak to będzie. To jest oczywiście smar mojej, mojej produkcji. Polecam robić samemu. Ok, to wam pokażę teraz e, jeziorko tutaj. Kamera mi się trochę podładowała. Znaczy, bo jeziorko to już wam kiedyś pokazywałem, ale jest teraz ciekawiej, bo jest po prostu woda. Zobacz, nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale, ale jest woda. To chyba tak dopiero, yy, ja przypuszczam, że ona jest tylko do testów, bo to nie jest do końca wypełnione. Yy, nie wiem, bo pewnie ona jest tylko napuszczona tak, żeby była. No ale to znaczy, że już jakieś są postępy. Dobra, idziemy do maszyny. No, łańcuszek jeszcze. Aha, właśnie, przetrę go szmatką, żeby, bo tam wychodzi smar. Dobra. Dobra, przy okazji taka porada, jak to mówią tam ci moi koledzy, że nie mam praktyki, to praktyka będzie taka, że ja, żeby dbać o lagi, to sobie je właśnie zawsze czasami czyszczę. Delikatnie nawet smaruję tym moim smarem, ale nie, dzisiaj tylko wyczyszczę z kurzu i staram się, żeby, żeby tu nie było żadnych właśnie, znaczy jest to trochę, znaczy to jest kurz, ale żeby właśnie one były w miarę, w miarę czyste. No jak się zabrudzą, to co jakiś czas je tam właśnie pyknę. Ok, jestem tutaj w lasku koło tego jeziorka, bo po prostu wcześniej, kurczę, tam miałem nagrać tam podkowę leśną, ale coś przeklikałem i yy, ops. I zamiast nagrywać, to zrobiłem zdjęcia. Coś mi się tam pokićkało po prostu. Za dużo razy kliknąłem i przełączyłem się w tryb zdjęcia. Dobra, ale tutaj ogólnie w tym, w tym parku to jest tak troszeczkę takich fajnych e, ścieżek a la enduro i można się tam właśnie e, pobawić.
A ja przy okazji sobie mm, sprawdziłem młynek, jak działa. No właśnie go będę musiał potestować więcej, czyli znowu będę <laughs> też będzie może nudno, ale chyba pewnie pojadę do Kampinosu przetestować nowy napęd. Coś mi brzęczy z przodu. Jakiś pewnie listek albo coś. Co to jest? Okej, to trzeba uważać, bo może samochód jechać. Dobra. Wyjeżdżam z tego parku taką tutaj boczną drogą i pojadę dalej w las. A, wiecie co? Tu jest żółty szlak. Nigdy tędy nie jechałem. To może się przejadę. Bo to chyba się łączy. Coś, coś mi tam brzęczy, ale na razie nie chcę. Musiał się zatrzymać. Dobra. Okej. To ogólnie jestem na ulicy Sienkiewicza. Tu jest żółty szlak, nawet, <laughs> znaczy nawet nie wiedziałem, że, że on tu przez tą drogę biegnie, ale jest. No bo ja często jeżdżę tędy. No. Tutaj są bardzo ładne domy czasami. Na przykład tutaj jest taki nowoczesny. No, raczej mieszkają ludzie zamożni. I jeszcze taką ciekawostkę wam powiem. A może to później, jak dojedziemy w lasek, do lasku. I tak, wjeżdżam do lasu. Oficjalnie to jest rezerwat przyrody. No to jest moja taka stała trasa. Chyba już nawet tam nagrywałem coś. Dobra, to tutaj jest jak gdyby deska ratunkowa, bo jest troszeczkę cienia i jest całkiem spoko. No to yy, też, żeby nie za dużo gadać, to powiem wam, że ja muszę się bardziej teraz już zaopatrywać w wodę, czy jakieś płyny odżywcze, bo jak jeździłem w takich, no, powiedzmy, normalnych temperaturach, to nawet mi jeden bidon wystarczył. No czasami miałem drugą kranówkę.
A dzisiaj ten izotonik, który sobie zrobiłem, to go walnąłem na raz, a tam było zero przecinek osiem litra. Znaczy, no może trochę mniej, <laughs> bo już, już w domu wypiłem. No. I to tak, wiecie, jak jest ciepło, to trzeba pić dużo i wcześniej. No. Albo gdzieś do sklepu i coś dokupić. Dobra. To tutaj już na razie nie będę nagrywał, bo to będzie mniej więcej podobnie. Teraz tak, bo tak coś tu powiem na temat tego lasu. Ja go jak gdyby taką stałą trasą przecinam, ale na przykład teraz jadę e, takim, taką trasą rowerową. Nie, nie szlak, tylko taka trasa rowerowa. A tutaj jest kilka takich tras wyznaczonych specjalnie dla rowerów, ale ja raczej jeżdżę tam tutaj swoimi takimi już skrótami, czyli przeważnie to są szlaki turystyczne i będę jechał w kierunku w kierunku leśniczówki. I tam będę się przebijał na drugą stronę, w stronę Komorowa. Dobra, to teraz taka ciekawostka, bo ogólnie yy, niby w Podkowie Leśnej jest ośrodek dla uchodźców, ale <laughs> tak naprawdę to nie jest w Podkowie Leśnej, tylko on jest tutaj w lesie. Ja tam kiedyś byłem tak trochę przez przypadek, <laughs> jak się zgubiłem. <laughs> Ale może wam kiedyś tam e, pokażę. Chociaż nie ukrywam, że to się wiąże z pewnego rodzaju adrenalinką. Ja tam, ja tam nie wiem, ale wiecie, e, niekoniecznie ludzie tam muszą być nastawieni pokojowo. Słyszałem, że tam się różne rzeczy działy. No, ale nieważne. A może, może, może mam jakieś takie swoje <laughs> złe przeczucie, a może tam nic nie będzie. No dobra, ale, ale w każdym razie e, mi się tak wydaje, że nikt by chyba nie pozwolił zrobić takiego ośrodka na przykład w takiej Podkowie Leśnej, <laughs> gdzie mieszkają różni bogaci ludzie i to od dawna. I przypuszczam, że chyba wszystkie te ośrodki, które są, no to, to są zawsze gdzieś właśnie ukryte w jakichś lasach albo w jakichś miejscach oddalonych. Wiecie, żeby w razie czego <laughs> łatwiej było to pacyfikować. <laughs> Okej, dobra, żarty.
Dobra, no i jestem na czerwonym szlaku. On jest teraz o tyle fajny, bo jak gdyby jest sucho. Znaczy to ostatnio padało, no ale, ale czasami to jest bardzo dużo błota. Dobra. Dobra, bo za chwilę mi padnie bateria, to jestem w tajnej bazie w leśnicówce. Ja to nazywam fajnie, bo jest zarośnięte, ale poparzyły mnie pokrzywy jeszcze i w ogóle. No i komary znowu tutaj są. <laughs> Dobra, tyle. A jeszcze rowerek pokażę, może się uda. Jak tam rowerek? No, smar trochę wychodzi. Spoczka. I pijemy teraz, pijemy.